Jeżeli chodzi o ciekły gaz, szerzej znany pod akronimem L P G, bo tu mówimy o gazie zarówno propanie, butanie, ale też innych pochodnych tych gazów. Polska jest pod względem zużycia, konsumpcji ciekłych gazów na czwartym miejscu w Unii Europejskiej. Na pierwszym miejscu znajdują się Niemcy, drugie miejsce piastują Włosi, trzecie miejsce zajmują Holendrzy, czwarte Belgowie, no i piąte miejsce przypada właśnie Polsce. Sytuacja jest nieco odmienna, jeżeli chodzi o konsumpcję autogazu, czyli tego L P G, który jest wykorzystywany w celach zasilania silników samochodowych. Tutaj, jeżeli chodzi o Unię Europejską, znajdujemy się na pierwszym miejscu. Około szesnaście procent samochodów poruszających się w Polsce, zarejestrowanych w Polsce, jest wyposażonych w instalację L P G. Jeżeli chodzi o produkcję gazu L P G czy gazów ciekłych, no to gro naszego zapotrzebowania w przypadku Polski pokrywamy importem, bo tu mówimy o około osiemdziesięciu procentach wolumenów, które sprowadzamy z zagranicy. My z własnego, z własnej produkcji produkujemy około dwadzieścia procent. Jeżeli chodzi o wolumeny, to jest około pięćset dwadzieścia tysięcy ton L P G rocznie. Zużywamy tego gazu rocznie około dwóch i czterech dziesiątych miliona, zarówno w, w celach grzewczych. Trzeba pamiętać też, że gaz ciekły w Polsce zużywany jest nie tylko jako autogaz, jakby w głównej mierze oczywiście napędzamy silniki samochodowe, natomiast często L P G jest wykorzystywany właśnie w ogrzewaniu domów, czy w, w takiej roli dla kuchenkowiczów, czyli ogrzewania posiłków. Nie wszędzie jest dostęp do gazu ziemnego. Tam, gdzie nie ma dostępu do gazu ziemnego, ludzie mają różne możliwości alternatywne i jedną z tych możliwości właśnie jest korzystanie z gazu skroplonego. Jeżeli chodzi o strukturę importu sprowadzanego gazu do Polski, to naszym głównym partnerem jest tutaj Rosja, z której sprowadzamy około sześćdziesiąt pięć procent importu. Pozostali partnerzy to Białoruś, Kazachstan oraz Szwecja. Z tych państw to są główne kierunki sprowadzania gazów ciekłych do Polski. Jeżeli chodzi o Rosję, to głównie sprowadzamy ten gaz drogą morską do terminali gazowych w Gdańsku między innymi, ale również drogą kolejową, cysternami.